Cześć, witajcie, jestem Davczo i witam was w zapowiedzi nowej serii, która będzie prowadzona na moim kanale. Co ciekawe, nie będę jej prowadził sam, a ze mną będą trzy osoby. Tak więc na początek może wam przedstawię właśnie, kogo poza mną będziecie mogli tutaj oglądać. Tak więc pierwszą osobą jest Filip H Q, którego możliwe, że większość z was kojarzy, czy to z jakichś naszych wspólnych wcześniejszych filmów, czy też może z live'ów, no nie wiem, w każdym razie na pewno mm, większość z was go może kojarzyć. Kolejną osobą jest Ambrose, no jeżeli go nie znacie, to oczywiście wszystkie linki znajdziecie w opisie. No on także oczywiście nagrywa FIFA, dokładniej tam skupia się na handlu, ale nie tylko i właśnie w tej serii e, będzie także grał. Tak więc wpadnijcie do niego, tam wszystkiego się dowiecie. Natomiast czwartą, ostatnią osobą jest Anatomia Food, dokładnie Wojtek z tego kanału. Tak więc tam też macie link do jego kanału oczywiście w opisie, zajrzyjcie tam, poglądajcie. No i cóż, myślę, że osoby przedstawiłem wam, tak więc ogólnie w czterech będziemy prowadzić tą serię. Będzie ona nosiła nazwę Euro Challenge. No, jak możecie po samej nazwie e, się zorientować, będzie dotyczyła e, jakichś challenge'ów, do tego coś tam e, związanego z Euro dwa tysiące szesnaście, tak więc już wam oczywiście e, tak w skrócie tłumaczę. E, więc ogólnie jest nas czterech. Każdy z każdym zagra e, po dwa spotkania. Mecz i rewanż, oczywiście jeden mecz będzie u mnie na przykład, a drugi u e, mojego przeciwnika. No i ogólnie o co będzie chodzić, tak więc e, może najpierw zacznijmy od, od tego euro, co tu, jakie nawiązanie jest do tego. Tak więc jak widzicie, za chwilkę wylosujemy sobie, mam tu takie ogólnie trzy, e, trzy koszyki, można powiedzieć, e, trzy koła fortuny, no i sobie wylosujemy e, sześć drużyn, po dwa z każdego koszyka, e, czyli będziemy mieli sześć jakichś drużyn, e, które wystąpią właśnie na Euro dwa tysiące szesnaście. No i można powiedzieć, że nasz, moim pierwszym przeciwnikiem będzie Filip, tak więc wybieram sobie jedną z tych drużyn. Filip także sobie swoją wybierze. E, ogólnie te losowania będą u każdego na kanale, tak więc możecie już sobie zajrzeć, komu tam jak wypadło. No i właśnie e, będziemy sobie między sobą grać. E, nie będzie to zwykłe spotkanie, no a tak jak sama nazwa mówi, właśnie challenge jakiś. Jakie challenge już wam także tłumaczę. Tak więc będzie sześć challenge'y, z czego pierwsze dwa dotyczą, można powiedzieć, ustawień kamery. Pierwszy z nich to jest to, że będziemy musieli niestety grać na kamerze gwiazda. Na pewno będzie to ciężkie, no bo jak wiadomo, wtedy jest kamera tak przybliżona do jednego zawodnika, który jest przy piłce i no nie jest, nie jest łatwo podawać właśnie w taki sposób. No ale zobaczymy, jak to wypali. Kolejną kamerą jest kamera, można powiedzieć, pionowa. No i nie wiem, może wiecie, o co chodzi. Jest to kamera jakby z zabramki, że nie tak jak gramy zawsze, że atakujemy w lewo albo w prawo, tylko będziemy atakować do góry i na dół, tak więc też można powiedzieć ciekawy, no i właśnie ciężki do wykonania challenge. To są dwa challenge dotyczące kamery. Kolejnym challenge'em jest na przykład jakby cofnięcie zawodników o jedną pozycję w tył, czyli na przykład napastnicy, mamy napastników w składzie, cofiemy ich sobie do pomocy, pomocników cofiemy do obrony, natomiast obrońców, jednego z obrońców na bramkę, no a bramkarz idzie na napastnika. No, zapowiada się ciekawie, jest to chyba najcięższy challenge, no bo jak wiadomo ciężko strzelić cokolwiek bramkarzem, no a do tego będziemy mieli na bramce środkowego obrońcę, tak więc no na pewno w tym challenge'u będzie ciężko. Kolejnym challenge'em jest to, że wszystkie bramki, jakie zdobędziemy, muszą paść spoza pola karnego. Tak więc no nie możemy po prostu, bramki strzelone właśnie z pola karnego nie będą się po prostu liczyć. Kolejnym już piątym, przedostatnim challenge'em jest to, że sobie wybieramy jednego zawodnika z naszego składu, no i chodzi o to, że musimy tylko i wyłącznie nim strzelić gole. Jeżeli strzelimy innym zawodnikiem, ta bramka nie zostaje zaliczona, po prostu jeżeli załóżmy wybiorę sobie, no załóżmy wylosowałem Belgię, wybieram sobie Hazarda i strzelę na przykład Lukaku, to ta bramka nie liczy się, muszę strzelać wszystkie bramki właśnie Hazardem. No i ostatni challenge, tutaj będziemy edytować statystyki zawodników, no i wszyscy zawodnicy z naszego składu zostają im obniżone statystyki do sześćdziesięciu, na dokładnie statystyka przyspieszenia, czyli szybkości biegu, no a także statystyka siły strzału. No myślę, że zapowiada się ciekawie, sześć takich challenge'ów, których wcześniej nie było na YouTubie i mam nadzieję, że spodoba Wam się ta seria. No ale ogólnie możemy już przechodzić tutaj do losowania, tak jak mówię, mamy trzy koła fortuny, z każdego musimy sobie po dwa państwa wylosować, których będę mógł właśnie używać w meczach no z Ambrosem, Wojtkiem, a także Filipem. Tak więc zaczynamy od koszyka pierwszego, mamy tutaj najlepsze właśnie reprezentacje, zobaczmy kto tu wyleci. Hiszpania, to jest pierwszy zespół, jaki będziemy mogli używać właśnie w sezonach w naszym challenge'u. No i od razu losujemy drugi zespół z tego koszyka, no i jest to Anglia, czyli będę mógł używać Anglii, a także Hiszpanii. No i przechodzimy już do drugiego koszyka, tu są słabsze zespoły, no i zobaczymy, kogo właśnie trafimy tutaj. Tak więc koszyk drugi, tutaj błąd jest w nazwie, oczywiście koszyk drugi, no i mamy Portugalię, czyli chyba no ciekawy traf, chyba jeden z lepszych. Włochy i Portugalia to są najlepsze. Tak więc lecimy dalej. No i tutaj drugim zespołem będzie Szwajcaria, też myślę, że ok. Tak więc Szwajcaria, Portugalia, Hiszpania i Anglia póki co. No i przechodzimy do trzeciego koszyka, mamy tu na przykład Polskę, Polskę, Rumunię, Szwecję, Węgry czy też Czechy. No i chciałbym Polskę i Szwecję, to by była chyba najlepsza opcja. No ale spójrzmy, jak nam tutaj wylosuje. No i mamy Czechy, to jest pierwszy zespół. Natomiast drugim zespołem, jakiego będziemy używać, jest reprezentacja Czech znowu, czyli musimy jeszcze raz jakby wylosować, nie mogą się powtórzyć. No i za Czechy, a także z trzeciego koszyka Szwecja. No nie jest źle. Tak więc ogólnie w tych spotkaniach właśnie z Ambrosem, z Filipem, a także Wojtkiem będę mógł używać reprezentacji Hiszpanii, reprezentacji Anglii, Portugalii, Szwajcarii, a także Czech i Szwecji. Tak więc myślę, że zasady objaśnione, losowanie przebiegło pomyślnie, więc ja Wam na dzisiaj dziękuję. Kolejne filmy pojawią się już niebawem na kanale, będę informował oczywiście na fanpage'u, jak i na grupie Bagiet Davcza, tam możecie sobie w opisie zobaczyć do, i dołączyć.
No tak więc wpadajcie na kanały właśnie chłopaków z ekipy. Ja wam na dzisiaj dziękuję, dzięki za uwagę, do usłyszenia, no i cześć!